Teraz będziemy rozmawiać o przyszłości, gdyż będziemy mówić o deep techach i o rozwoju technologii. Oczywiście jednocześnie musimy też porozmawiać o Deep Tech Summit. A dlaczego musimy? Ponieważ jest to wyjątkowa konferencja i właśnie o niej, jak również o samym rozwoju technologii chciałbym porozmawiać z moimi gośćmi. Paula Pul, CEO LAWMORE oraz Sławomir Olejnik, CEO Polska Innowacyjna. Witam Was bardzo serdecznie w studio.
Witam, cześć.
Cześć, dzień dobry.
Paula, pierwsze pytanie do Ciebie. Ty zajmujesz się obsługą transakcji startupowych już od ponad 10 lat. Jakbyś mogła powiedzieć, kto właściwie mógłby zainteresować się tematem startupów? Kto powinien, kto mógłby?
W sensie rozmawiamy w kontekście inwestorów, tak?
Tak, pod kątem inwestowania.
Tak. To tak naprawdę możemy podzielić to na dwie grupy, bo wszystko zależy od tego, czy taki anioł biznesu, bo inwestorów prywatnych nazywam aniołami biznesu, chcą się angażować bezpośrednio w spółki, w które inwestują, czyli kiedy mamy do czynienia z takim smart money, nie tylko samofinansowanie, ale też jakieś dodatkowe wartości, które mogą wnieść tacy inwestorzy, no ale to już wymaga zaangażowania czasowego. Czy po prostu mówimy o typowej inwestycji finansowej, tak? W pierwszym przypadku mamy do czynienia z ludźmi, którzy po prostu już mają czas, żeby zajmować się jakimiś dodatkowymi aktywnościami zawodowymi. W drugim przypadku to jest kwestia po prostu dywersyfikacji źródeł przychodu, tak? Tylko trzeba rzeczywiście pamiętać, że inwestycje w startupy to są inwestycje podwyższonego ryzyka. One są bardziej ryzykowne niż inwestycje w nieruchomości, to zdecydowanie, no ale potencjalnie też mogą dać znacznie wyższy zwrot.
Jak już wspomniałaś o różnych typach inwestorów, to powiedz mi, czy jest w ogóle jeszcze miejsce dla inwestorów prywatnych? Czy jest to całkowicie zagarnięty obszar przez różnego rodzaju fundusze VC?
Nie no, oczywiście, że jest i ja widzę wręcz tendencję do tego, że coraz więcej startupów wręcz stawia na inwestycje aniołów biznesu, bo widzą po prostu w tym większą wartość dodaną, tak? Finansowania aktualnie na rynku nie brakuje, więc bardzo często spotyka się koinwestycje, gdzie inwestują aniołowie biznesu, którzy mogą wnieść dodatkową wartość dodaną do spółki w postaci kontraktów czy dowiezienia jakichś tam innych rzeczy, razem z funduszami VC, które po prostu zapewniają większe już finansowanie, bo nie ma co się oszukiwać, że aniołowie biznesu nie są w stanie dostarczyć tak dużego kapitału jak fundusz typu VC.
Mhm. A skoro mówisz, że jest dużo miejsca właśnie dla tych inwestorów prywatnych, to czy widzisz jakąś niszę, jeżeli chodzi o startupy, o tego typu właśnie nowe technologie, nad którą warto się pochylić?
No na pewno, jeżeli chodzi o generalnie inwestycje w startupy, powiedzmy, że są w jakiś tam sposób niszowe, bo nie każdy jest w stanie zrozumieć tego typu inwestycje, ale jeżeli już mówimy stricte o takich spółkach z obszaru nowych technologii, to rzeczywiście spółki deep techowe są taką niszą, to jest coś, co dopiero raczkuje. Jest to teraz w trendzie, zresztą wystarczy spojrzeć na działania Unii Europejskiej, gdzie teraz został powołany do życia fundusz inwestycyjny, będzie największy w Europie, który będzie inwestował w spółki typowo deep techowe i kapitalizacja tam jest naprawdę wysoka. Też jesteśmy w tym pipeline jako Polska, więc no, to jest coś, co na pewno się rozwija, więc rzeczywiście warto się tym zainteresować.
Sławku, ty na co dzień pracujesz właśnie z deep techami, czyli można powiedzieć z firmami, które zajmują się pracami badawczo-rozwojowymi, jak również zaawansowaną technologicznie inżynierią. Jakbyś ty miał powiedzieć, kto może być inwestorem w tego typu startupy?
No to ja może w takim razie <clears throat> od innej strony pokażę, co może znaczyć taka inwestycja. Jedna to jest finansowa, druga to jest rzeczywiście czasowa. I często, często takie projekty deep techowe zakładane czy to przez inżynierów, czy przez naukowców, czy jakieś takie mieszane zespoły, no nie mają za bardzo kompetencji ani inwestycyjnych, ani biznesowych, finansowych. Już czasami nawet nie wspominając o takich czysto zarządczych, jako pod kątem jakby zarządzania nawet projektem badawczo-rozwojowym. Tak? Więc w wielu przypadkach ta inwestycja mogłaby też wyglądać i wygląda wielokrotnie na zasadzie takiej, że potencjalny inwestor, który na co dzień na przykład pracuje w korporacji albo zajmuje się inwestycjami, prowadzi kilka swoich firm, z ciekawości wchodzi, że tak powiem, w taki projekt, zaczyna z nim współzarządzać, zaczyna współpracować z takim zespołem, często jest zaciekawiony. Taką opinię kiedyś usłyszałem od Jacka Królika, prezesa Versabox, bardzo prężnie rozwijającej się teraz firmy, kiedyś Deep Techa, które stworzyło pięciu naukowców, inżynierów na Politechnice Warszawskiej. Jacek ich spotkał, stwierdził, coś już zrobili, jakiegoś ciekawego autonomicznego robota. Zaczął z nimi współpracować, potem dołożył trochę małej inwestycji, żeby ten projekt się rozrósł i dzisiaj jest prezesem tej spółki, chociaż już wcześniej prowadził dużą spółkę, która miała 800 informatyków, a dzisiaj zajmuje się tak naprawdę Industry 4.0 i zupełnie nową branżą. Więc takich przykładów już na rynku widzimy bardzo dużo, gdzie to doświadczenie menedżerskie, to doświadczenie wyniesione nie wiem, z innych biznesów, częściowo nawet sprzedanych, bądź w których dalej taki potencjalny inwestor funkcjonuje, jest bardzo cenne dla takich zespołów. Więc nawet przejście tej sfery, nie tyle nawet finansowania, ale nawet tej sfery takiego zbudowania podstawowego zespołu, co jest ważne też dla funduszy venture capital, żeby mieć z kim rozmawiać, no jest dość kluczowe. Czyli możemy tak naprawdę zainwestować jako kraj, czy nie wiem, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, czy czy inne jednostki, które inwestują pieniądze, czy dają granty na rozwój takich technologii, bardzo dużo pieniędzy, ale z drugiej strony jest taka też przestrzeń, gdzie warto zacząć mówić i pokazywać też inwestorom czy przedsiębiorcom, hej, są ciekawe projekty, macie na przykład swoje marzenia, ktoś tam, nie wiem, jest prawnikiem dzisiaj albo prowadzi firmę, która, nie wiem, jest bardziej handlowa, ale nie myślał o tym, o, chciałem być kosmonautą, chciałem, nie wiem, chciałem być lekarzem, chciałem, <clears throat> nie wiem, pracować z nowymi materiałami, ale dzisiaj robię coś innego, życie mnie pokierowało trochę w inną stronę, ale tak naprawdę mam szansę i możliwość popracowania z młodymi, ciekawymi ludźmi, którym się chce, którzy wymyślili coś w obszarze, który mnie kiedyś interesował i dzisiaj mogę im pomóc. Mogę im pomóc jakąś dawką czasu, mogę im pomóc drobną inwestycją, mogę za chwilę być członkiem całego tego teamu i nawet potencjalnie tym biznesem w jakiś sposób zarządzać, więc wydaje mi się, że to jest coś takiego ciekawego, co wiąże się z deep techami i wiąże się z różnymi obszarami tych deep techów. Może jeszcze troszeczkę poszerzmy, żeby to słowo trochę odczarować nie tylko w tym aspekcie pracy badawczo-rozwojowych, ale czy tam tej technologii i inżynierii. Pokażmy może branżę. To są nowoczesne materiały, energia, energetyka, to są technologie związane ze środowiskiem, z biotechnologią, z kosmosem, często związane też z jakimiś nowymi trendami czy rzeczami, które są jakimiś problemami na świecie, czy to z wodą, czy z zanieczyszczeniami, rozwiązania medyczne często powiązane z hardwarem, elektronika, fotonika, te wszystkie obszary z poziomu inżynierskiego brzmią bardzo trudno, ale one wszystkie w pewnym momencie potrzebują tych samych kompetencji jak każdy inny projekt, a wręcz przeciwnie, to jest pewne wyzwanie dla takich osób, które na przykład postawiły pierwszą firmę, a teraz o, tu się pojawia technologia, prace badawczo-rozwojowe, coś nowego, coś interesującego.
Jest to interesujące, tak jak mówisz, ale też inwestorzy najczęściej zadają pytanie, ile można na tym zarobić? Ile można zarobić na inwestowaniu właśnie w startupy, w deep tech, jak również jaki jest potrzebny czas, żeby właśnie otrzymać określoną stopę zwrotu.
No to też zależy od momentu, w którym się w taki deep tech oczywiście angażuje swój czas i pieniądze. Jeżeli to jest na początku, a tak naprawdę deep techy bardzo powoli się rozwijają pod kątem zwrotu kapitałowego takiego bardzo znaczącego. Załóżmy, taki inwestor zainwestuje 100 tysięcy złotych w taki projekt, czy 50 tysięcy złotych na starcie, to jest naprawdę pierwszy wzrost wartości tego projektu, taki realny, gdzie można spróbować nawet wyjść częściowo z inwestycji, to jest w momencie wyjścia pierwszego funduszu inwestycyjnego, tak? Wrzucamy 50 tysięcy, a fundusz daje milion, 2, 3 miliony złotych, więc wartość tego projektu wzrasta i tak naprawdę z 50 tysięcy udziałowo przynajmniej buduje się nam wartość, która jest już kilkukrotnie większa niż to, co tak naprawdę włożyliśmy. Potem kolejne etapy tak naprawdę inwestycyjne powodują, że wartość spółki rośnie, więc też ta wartość nasza udziałów rośnie i znowu nie będzie to jak w przypadku IT czy projektów takich cyfrowych, że to się stanie wszystko w 2-3 lata, tylko wręcz przeciwnie, ok, jest pierwszy etap badań, rok, dwa, potem kolejny, potem linia produkcyjna i wraz z każdym etapem rozwoju tego projektu tak naprawdę inwestor ma szansę, oczywiście też na podwyższonym ryzyku, zarobić kilku, kilkunastokrotnie na inwestycji.
Paula, powiedz proszę, dlaczego warto wziąć udział w wspomnianym na samym początku Deep Tech Summit? Co tak naprawdę inwestor mógłby zyskać?
No właśnie chciałam powiedzieć, że ja mogę powiedzieć ze swojej perspektywy tego, czym się zajmuję na co dzień. Generalnie deep tech tak naprawdę dopiero raczkuje w Polsce, można tak powiedzieć. Mamy świetnych naukowców, ale gdzieś tam deep techowe spółki były poza jakimś tam większym obszarem zainteresowania typowych funduszy VC. Teraz to się zmienia, więc na Deep Tech Summit w ramach spotkań, które będziemy aranżować dla funduszy i VC, CVC ze startupami, no to jest to opcja na po prostu zrobienie fajnego sourcingu projektów, tak? My rzeczywiście będziemy przed wydarzeniem robić selekcję startupów, które się zgłosiły, tak aby jak najlepiej je dostosować pod fundusze, pod inwestorów, które zaprosiliśmy na samo wydarzenie. Więc jakby liczymy tutaj ze Sławkiem, że rzeczywiście po serii spotkań, które będą miały miejsce 15 listopada, uda nam się zamknąć co najmniej jedną, dwie inwestycje. No, nasze doświadczenie pokazuje, że przy wcześniejszych projektach to się udawało i no, liczę, że tutaj też podtrzymamy ten trend.
Sławku, jak ty widzisz, dlaczego warto tam pójść, dlaczego inwestor powinien zainteresować się tematyką właśnie deep techu i być częścią Deep Tech Summit?
Tak. No, Deep Tech Summit ma wiele aktywności, ale myślę, że warto skupić inwestorów na dwóch obszarach. Pierwszy to jest Akademia Inwestora Deep Tech, gdzie zaprosiliśmy naprawdę nietuzinkowych gości, którzy już przez ostatnie kilka, kilkanaście lat inwestują w projekty deep techowe, czy to na poziomie giełdowym, czy na poziomie funduszu VC, czy weszli jako inwestorzy prywatni w fundusze VC, a nawet osoby, które jakby są aniołami biznesu, czyli będzie taki przekrój od samego początku, od projektu, aż do spółki giełdowej, żeby zrozumieć cały proces, jak wzrasta wartość spółki, kiedy warto w to wejść, z jakimi pieniędzmi, kto to robi i z czym się wiąże cały ten proces inwestycyjny. Więc wydaje nam się, że to jest bardzo ciekawa wartość, której nie widzieliśmy do tej pory na rynku. Drugi element to jest jak zawsze element inspiracyjny. Mamy scenę międzynarodową, na którą zaprosiliśmy gości, czy to ze Stanów Zjednoczonych, z Europy. Są też spółki polsko-niemiecka, polsko-białoruska, które rozwijają ciekawe technologie, żeby przedstawić ten etap już bardziej skalowania, czyli w momencie Jak kiedy w ICT mówimy o skalowaniu na zasadzie sprzedaję więcej abonamentów albo sprzedaję więcej nowych produktów, no to często efekt skalowania w przypadku takich projektów to jest, nie wiem, przenosimy linię produkcyjną, nie wiem, wybudujemy kilka fabryk, albo trzeba zastanowić się, jak tą technologię rozwijać dalej międzynarodowo, jak to wszystko wygląda z perspektywy biznesowej, z perspektywy funduszy polskich i międzynarodowych, z perspektywy prywatnych inwestorów również na przykład ze Stanów Zjednoczonych, ale też Hello Tomorrow, bo akurat będzie też u nas Arnaud Delatour, czyli CEO największej na świecie takiej organizacji, która rok do roku zbiera 4 do 5 tysięcy najlepszych technologii na świecie w Paryżu w marcu przyszłego roku. I też z jego perspektywy tych różnych technologii będzie dzielił się swoimi doświadczeniami i obserwacjami.
Czyli podsumowując, jest to sposób na dywersyfikację swoich inwestycji, jak również też poznanie ciekawych ludzi, ciekawych branż.
Dokładnie tak.
Także nie zostaje nam nic innego, jak tylko zaprosić wszystkich naszych widzów na najbliższą konferencję Deep Tech Summit, która odbędzie się 15 i 16 listopada. Przypomnij tylko, Sławku, jeszcze gdzie?
Cambridge Innovation Center, Warsaw, Chmielna 73.
Zapraszamy serdecznie. A moimi i Państwa gośćmi była Paula Pul, CEO LAWMORE oraz Sławomir Olejnik, CEO Polska Innowacyjna. Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki.